Witam na kanale Planszowo. Mam na imię Adam i zapraszam Cię na kolejny Qurieżu. Zobaczmy, co tam przyjechało w paczce do gier, które będziemy ogrywać i jak to rozpakować, żeby to na pewno dużo, dużo folii ktoś użył, żeby to dobrze zabezpieczyć. Za co bardzo dziękuję. Ja też staram się gry zabezpieczać, chociaż no nie jestem jakimś tam purystą i jakieś tam drobne uszkodzenia pudełek mi nie przeszkadzają, ale nie chciałbym, żeby ktoś dostał bardziej uszkodzoną grę niż po prostu mu wysyłam. Przyjechała kolejna część Kronik Zbrodni, seria Millennium 1900. Rzućmy okiem, czy wszystko jest ok, tylko w środku mamy tak instrukcję, mamy jakąś tam planszetkę, tak? Rozumiem, wygląda jak teczka spraw. A i tutaj mamy fajny taki insercik, który jest przykrywany. W środku są karty. Aha, tutaj się podważa. Tutaj troszeczkę się poruszyło to. Uwaga, nie oglądajcie. Dobra, ktoś się, mam nadzieję, potrudził, żeby sobie to wszystko poukładać. Dobra, słuchajcie, tu jeszcze coś jest, miejsce na coś i tak dalej. Brakuje mi w sumie dwóch części. Jakby ktoś, kurczę, zechciał się podzielić, to brakuje mi Millennium 2400 i Kroniki Czasu. Nie, więc kurczę, no. Zobaczymy. Będziemy to grywać za jakiś czas, na pewno. Nie wiem kiedy, ale po prostu będzie. Także takie kurieżu. Dziękuję bardzo. No, zapraszam do dawania łapek w górę, do pisania. Graliście w to? Jeżeli tak, napiszcie. Jeżeli nie graliście, czy w ogóle w Kroniki Zbrodni graliście, czy w ogóle lubicie gry kryminalne. Dla mnie to jest pierwszy kontakt z tymi grami będzie. To chyba wleci wcześniej niż nagrywki, ale już nagrałem sobie jedną sprawę, jedną rozgrywkę z tego, z Kieszonkowego Detektywa, sezon pierwszy. O, tam są trzy sprawy, jedną będą spoilery, ale właśnie rozegrałem i paradoksalnie unboxing i instrukcję chyba nagram na końcu, po prostu jak już poznam wszystkie trzy sprawy. Dosyć fajne, no poszło mi tak słabo, <laughs> nie ukrywam, ale udało się rozwiązać problem jakoś tam, tak mniej więcej. Natomiast no nie jest łatwo po prostu, nie? Dobra. Dzięki wielkie, pozdrawiam. Przypominam o subskrypcji, bądźcie łaskawi hojnie nią obdarzać ten kanał.